Hania pasji ma sporo, uwielbia śpiewać, pływać, uczęszcza również do harcerstwa. Zajmując pierwsze miejsce w konkursie profilaktycznym Nie dla nałogów, tak dla pasji, Hania udowodniła, że potrafi również rysować.
Wykonywałam ją tak, że najpierw zaczęłam od narysowania właśnie tego chłopczyka, który niósł to wszystko, czyli te drzwi. A potem zajęłam się tą pasją, czyli tańcem, granie w paletki, pływaniem. No i tak jakoś się rozwinęło. Tak wyszła praca.
Konkurs Nie dla nałogów, tak dla pasji skierowany jest do uczniów szkół podstawowych. W tym roku prace miały dotyczyć przeciwdziałaniu uzależnieniom behawioralnym, czyli takim, które często powtarzane złudnie wpływają na poprawę nastroju.
Chcieliśmy, żeby uwrażliwić dzieci na to, że jest alternatywa. Jest coś kolorowego, tak jak dzieci pokazywały na swoich pracach. Są to piękna, piękna nasza codzienność, tak? Wychodzenie na dwór, uprawianie sportu, taniec, wychodzenie na spacer z psem, zabawa z rówieśnikami. O tym zapominamy gdzieś, tkwiąc w tej takiej wirtualnej rzeczywistości.
Pozytywnie na życie towarzyskie wpływa taniec. Udział w zajęciach pozwala poznać nowych ludzi, nawiązać nowe przyjaźnie. Doskonale wie o tym Marcel, który zajął pierwsze miejsce w kategorii klas 5-8.
Tańczę i dlatego też przedstawiłem tańczącą parę, a na dole przedstawiłem dwójkę ludzi, którzy siedzą w telefonach. Są możliwe uzależnienie od mediów społecznościowych. Wtedy, gdy jesteśmy uzależnieni, całymi dniami siedzimy w domu, tracimy kontakt z ludźmi i zdolność do komunikowania się i poznawania nowych ludzi.
W tegorocznej edycji zostało zgłoszonych ponad 100 prac. Członkowie jury przyznali, że wybór najlepszych łatwy nie był, ponieważ wszystkie stały na bardzo wysokim poziomie, zarówno artystycznym, jak i merytorycznym.
Była jedna praca, która bardzo rzuciła mi się w oczy, była bardzo symboliczna. To był ten telefon, na którym był chłopiec przykuty do rogów telefonu za pomocą ikonek mediów społecznościowych. I właśnie ja jako młoda osoba od razu zrozumiałam jej przesłanie. I tutaj właśnie urzekło mnie nie tyle technika wykonania tej pracy, co po prostu sam pomysł, sam koncept tego przedstawienia uzależnienia.
Konkurs podsumowano w środę 21 czerwca w siedzibie Centrum Rozwoju Lokalnego w Ostrowcu Świętokrzyskim, czyli organizatora konkursu. Autorzy najlepszych prac odebrali nagrody i wyróżnienia.